Może mnie pan fotografować, nie ma problemu.
To jest prywatna własność, y, przez lokatorów robione schody trzy miesiące temu.
Ten odcinek staje się coraz dziwniejszy. A? O, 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 moje dupsko. Ale jak cię odbiło. Szczerze myślałem, że już leżysz. Siemano moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, wziąłem już swój nowy rower i właśnie idę spakować go do Opelka Bożego, ponieważ lecimy aktualnie sobie pod Stadion Narodowy, spod którego cały ten odcinek sobie dzisiaj rozpoczniemy. Także idziemy teraz zapakować bydlaka śmierdziela do auta, bo dzisiaj przed nami kilka nowych spotów, ale oczywiście zaczniemy sobie od hopeczek, co by było ciekawie. Myślę, że dzisiaj będzie sporo wywrotek. Mam nadzieję, że zakończą się one wszystkie umyślnie. A właściwie to pomyślnie i bez skutków y, jakichś w postaci złamań. O tak to nazwijmy. Także pakujemy gablotę, ponieważ dzisiaj zarówno przede mną, jak i przed wami naprawdę długi dzień. Także lecimy, proszę państwa. A wy dajcie również znać, co sądzicie o moim nowym rowerze, ponieważ na Instagramie pod nowym postem widziałem przeróżne opinie na temat slopestylówki w moich rękach. A dzisiaj oprócz hopeczek będą rurki, murki, opuszczone furki może też się zdarzą, także dzisiaj będzie naprawdę ciekawy kontencik dla was dostarczony. Dlatego łapeczka, subik z dzwoneczkiem jest przymusowy w dzisiejszym odcinku. Ja już na miejscu, pod stadionem, tak jak widzicie, narodowym, bolid wyjęty, także lecimy na pierwszego spota. Tutaj widzę, że już powoli to, co <laughs> odkrzaczyłem, to znowu zarasta. Także git, znowu na wiosnę będzie trzeba tutaj przyjechać i wszystko na nowo zrobić. Lubię, lubię tak. A tutaj, tak jak sami widzicie, spadło drzewo jakiś czas temu. Jak przejeżdżałem, właśnie widziałem, yy, że to drzewo leży, także ta linia z tym step downem jest nieczynna. Mało osób ją latało, ale ona była mega fajna. Także tutaj będzie trzeba wziąć pewnie jakąś piłkę. Jak będziemy przygotowywali hopeczkę na jakiś tam zlocik czy coś, to upierdzielić. Stylowe skarpetki z Lidla. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że mi dopomogą. Pierwszego skoku nigdy nie oddaję na pałę, także tym razem też tak zrobię. Zbadamy sobie hopeczkę. O! Yo! Siup! Siup! Ale fajnie! Ale super! Dobra, zbadane, wybicie w miarę podobne do tego, co było jakiś czas temu. O, o kurde! Lecimy teraz drugi raz, wyżej, dalej, ładniej. O! Siu! Kurczę, blaszka! Ale to jest maszyna! Ale jestem zadowolony. I słyszę, że nadjeżdża pan Bartłomiej, także dawaj!
Ych. Dobra, tego nie było. <laughs> Moje dupsko. Chciałem odwinąć. Pierwszy raz próbowałem opobara, żeby odwinąć linkę, bo nie ma rotora. No i się skończyło <laughs> średnio. Ale próba była. O kurde, dobra, tego nie było. To się, to się wytnie. Także teraz poleci za mną Bartek i będzie w razie czego mi krzyczał, czy szybciej, czy wolniej. I zobaczy, co jest, co jest może jakąś nieprawidłowością, którą może wykonuje gdzieś tam po drodze. Mów, czy wolniej, czy szybciej?
Zobaczymy, jak to będzie. Jedź, jedź, jedź! Tak jak zawsze. Luksusowo. Hopla.
Kurde, na tym rowerze jest tak szybko, to się zapierdziela. I to jest straszne.
W sensie ci się wydaje, że się zapierdziela.
No tak, jedzie z taką samą prędkością, albo nawet trochę wolniejszą, tylko po prostu jest tak twardy, że się wydaje, że jest mega szybko.
Na razie Mateusz sobie przejechał tą chapeczkę, żeby wyczuć tutaj te kąty na tym rowerze. A ja pojadę nową linię, która jest niedokończona, ale już da się ją latać. Kurwy! A, ale to było dobre. Nowa linia na hopie P G dwa zero. Tutaj jest taki step up, bardzo płaski, trzeba szybko jechać, bo ciężko jest dolecieć. A to jest jeszcze takie wybicie z piachu, które się rozpada i tam się ląduje na flacie, bo tam nie ma lądowania. I jeszcze jak kiedyś zaczęliśmy tam budować bandę, to ta banda oczywiście jest niedokończona, więc tak się średnio w niej jedzie.
To teraz ja jadę, ty lecisz za mną. Lecimy! O, dobra, o kurczę. Siup. Dobra, tutaj. <laughs> I bandka. O. I tutaj bar spin, tak jak ty czasami kończysz. Jadę! Okej. A! Nie było najgorzej. Teraz zróbmy jakąś sztuczkę, spróbujmy tego tobogana. Raz, dwa, trzy. Jadę! Okej. O, to już było lepsze, to już było lepsze. Powiem wam, że śmiesznie jest na takim, na takim slope style'owym rowerze. Zupełnie inaczej. Jedzie, jedzie, będzie suicide. O! Prawie klasnął, prawie klasnął. <laughs> O, była próba drugiego. Teraz ja bym musiał, proszę państwa, tutaj zrobić hipa. I patrzcie, ja tu stanę i Bartek pokaże, jak to się robi. Tak wysoko i w ogóle. A potem spróbuję ja. Dawaj!
Łe! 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 Tu miałeś tu? Ja ale się z tobą nie dogadam dzisiaj. Dawaj! Celuj! <laughs> Było blisko! Trochę dalej stanę, dawaj! Nie powtarzajcie tego, widzowie, bo to jest niebezpieczne.
Nie!
W łeb dostał. Dobra, nie róbmy tego, bo to jest niebezpieczne.
<laughs> Nie! Ty za daleko stoisz!
Ten odcinek staje się coraz dziwniejszy. O! A! O! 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 Moje dupsko! Ale jak cię odbiło! Szczerze myślałem, że już leżysz. Na razie spróbuję bez korby. Bo i tak jest szybko. Okej. Okay. Ale to było na farcie totalnie. Dobra, jadę, nie wiem. Najwyżej się nie nakameruję. O! Tada. Myślałem, że trochę bliżej wyląduję i mi się uda jeszcze wskoczyć, ale trochę nie pykło. Bo tu jest, tu jest, tu jest okej, a tu jest rozdupcone. To teraz ja nagram ciebie. O kurna! Ja chciałem dotknąć opony czy coś, a nie wkręcić palucha. Debilu! A my już, jak widzicie, zbieramy się z kopeczki. Ogólnie myślałem, że nie będę tu nic skakał, ale jest całkiem spoko. Mimo że jest w stanie, w jakim jest ta opka, to jest przyjemnie na tego typu rowerze, ale jest chyba okej jak na pierwszy raz tak naprawdę na jakichś hopkach.
Jest.
Jak teraz sezon zimowy spędzimy na jakichś różnych skateparkach czy coś, no myślę, że na wiosnę będzie już całkiem spoko. O, będzie mureczek atakowany, o takie! Dobrze! O, <laughs> jak ci zwolniło, bo tu pod górkę. Uwaga, uwaga! Bar spin! O tak! Tu jest cała tutaj konfiguracja już, zaprogramowane to jest. O, jak wysoko było! Ale muszę sobie zmienić piastę na pewno, bo jej w ogóle nie słychać. W treku była ładna. No na taką właśnie myślę.
Tak, te różnicu?
No, chcę różnicy, no.
To kup se łożyska na zapas, bo ja zmieniałem raz.
Ja chcę właśnie taką piastę. Żeby były dwa takie same. Dacie radę na chwilkę wejść na ten jeden wyższy? Nie, wy, wy co siedzicie, możecie sobie siedzieć, tylko wy we dwie. Dzięki. Dzięki. Miłego. Musiałem tam państwa przeprosić, żeby Bartek mógł sobie zeskoczyć. A kiedyś, tutaj w ogóle, Oskar Macu chyba z tego najwyższego skakał. Nie, nie mów, że...
Prawie dobiłem.
Już myślałem, że powietrze schodzi.
Dotąd.
Uuu, uuu, no ale wiesz, tam jest... Tam jest wysoko. Nie, no przecież ja się zabiję, nie nagrywaj tam. Wjadę w ciebie.
Dziwnie, dziwnie. Dobra, jeszcze jedna próba. No to było lepsze, to było lepsze trochę. Uh! Jadę teraz spotkać się z Maćkiem i Maxem, ponieważ z Bartkiem już się rozdzieliliśmy, ale powiem wam ogólnie, że fajnie mi się na tym rowerze zaczyna jeździć, tylko cały czas boję się o to, że te opony są w ciulowym stanie, ponieważ już wychodzą w niektórych miejscach nici tutaj z boku i ogólnie z tyłu jest średniawo, plus tutaj jest jeszcze denteczka chińska, taka a la Tubolito, która jest chińska, plastikowa i kosztuje trzynaście złotych za sztukę, więc za każdym razem jak skaczę, to boję się, że to wybuchnie, bo tu jest ponad cztery bary chyba, ja na tylu nie jeździłem nigdy w enduro, więc zawsze jest taki lekki stresik przy każdym skoku i lądowaniu, że no może zaraz to <laughs> pierdyknąć, ale no tak już jest w takich rowerach, tak podobno musi być. Czyli zmierzamy w stronę Ursynowa, a w jakim celu? Co tam takiego jest, że tam dzisiaj jedziemy?
No to jest takie trochę B M X-owe Paradise, bardziej B M X-owe Paradise, bo tam jest dużo murków, skoków, górek.
Tak? Okej. No ja tam nigdy nie byłem, a ty byłeś? Na Ursynowie? Tak? Ja byłem tylko na Ursynowie na Kazurze. Są elektryczne B M X-y?
Ty, no ktoś tam e, robił W T P chyba, ale to taką przełączkę z tyłu, że miałeś tutaj gaz jak na hulajnodze.
No właśnie, bo tak sobie teraz postawiłem nogi z przodu i to fajnie by było tak sobie dać w manetkę.
Tak, i właśnie było, był taki zamiennik, że mogłeś podpiąć i napędzało ci koło.
Zarąbiście. Słyszałem również, że na takich rowerkach jest mega ciężko zrobić wheelie, także uznałem, że nie będę próbował. Nagram swoją pierwszą próbę na GoPro od razu, także zobaczmy, jak się robi wheelie na slopestylówce. Dobra, cóż, zaczniemy razem z tą linią. O! Oj, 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 ej! Nie jest najgorzej. Coś tam idzie wyczuć. Jednak krew stuntera jeszcze we mnie pozostała. <laughs> Co by na to, żeby zamontować tej pegi i kurde robić jakieś sztuczki stunterskie. Ja jestem jak najbardziej za, ale powiem wam, że jest naprawdę jest ciężko. O Jezu. Dłuższego kawałka nie przejechałbym raczej. Ja już po prostu opadłem z sił. Ale jest totalnie inaczej. Aż mi się przypomniały filmiki, jak jeździliśmy, kurczę, po Grochowie. Tak, tu w lewo, na flat, jasne, jasne. Tutaj na trawkę normalnie. O! O, ale miękko jak zassało. Dobrze, witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Jeździliśmy z dobre pół godziny, szukaliśmy czegokolwiek, co da się nagrać i udało nam się znaleźć w końcu jakąś rurkę, która nawet nie wymaga nasmarowania, także jest coraz lepiej.
Dobra, mega, mega szybko. Mega dobra rura. Maciek stoi.
Nie, bo bo jak wpadnie na wolę, żeby pierdolnął samochód niż
Pilnuje fury.
Was pogięło, to jest prywatna własność, y, przez lokatorów robione schody trzy miesiące temu.
we mnie.
Ale przecież my też tutaj mieszkamy i też się do tego dołożyliśmy. A to nic się
Nie, tutaj na pewno nie mieszkacie.
A skąd pani
nie, a to nic się nie stanie.
Tu na pewno nie mieszkacie.
wie?
Ale nic się nie stanie z tym, proszę pani, serio.
A skąd pani wie?
W tym domu na pewno nie mieszkacie.
A, a skąd pani wie?
Ale nic się nie stanie. Nic się nie stanie, obiecujemy pani.
Życzę połamania zębów.
A, ale pani jest miła.
No.
Moim zdaniem musisz pani udowodnić, że nic się nie stanie. Na czym polega twoja wątpliwość?
Narzucę, <laughs> narzuceniu klątwy.
Nie no. Co ty?
Może mnie pan fotografować, nie ma problemu.
Co?
Ale pani po prostu będzie podziwiała, czy co?
No po prostu nie chcemy, żeby się to zniszczyło, co robi.
Ale to się serio nie zniszczy, naprawdę. To są plastikowe nakładki.
To jest dobra farba. My to nawoskowaliśmy, żeby się nie zniszczyło.
Nie, ale serio, to się nie zniszczy, bo są plastikowe nakładki, które właśnie mają zapobiegać temu, żeby tu się zdzierał lakier.
No ale dobrze, nie możecie gdzieś indziej tego robić.
No właśnie, właśnie problem, że, że nie ma nigdzie.
No właśnie, nie możemy. Całe osiedle objechaliśmy.
No pani najlepsze miejsca, żeby podziwiać.
No teraz już musisz. No. Jest normalnie. Picobello, wszystko tak jak było. Dobra, spadamy. Dobry? Pan im zrobi pranka.
Co?
Mogę ja, mogę ja im pokierować ruchem? Ile oni mają czasu na przejazd?
Ile oni mają czasu?
No, czy aż się skończy peleton cały?
Ile mi się podoba.
<laughs>
Łapówkę dajecie i przyjeżdżacie.
Nie no. Tylko pieniądze i pieniądze by chcieli.
Dokładnie.
Wracamy już do furki tak naprawdę. I nie wiem, czy to widzicie, na pewno to widzicie, na pewno to słyszycie. O kurde, dobra. Już, już, już słychać jak jedzie, jak jedzie obręcz. Przebiłem przed chwilą tę teczkę na schodach. No i czeka mnie teraz spacerek. Akurat na koniec odcinka, także raczej tu już się z wami żegnam. Dzięki, że oglądaliście. Było fajnie. Podoba mi się powoli ten, coraz bardziej ten stitchet. Także, no, pamiętajcie o łapeczce w górze, o subskrypcji. Yo.